Witam serdecznie. Nazywam się Anna Empel i jestem doktorem nauk farmaceutycznych. Zapraszam Państwa na kolejny film z cyklu Farmakoterapia bólu w perspektywie aptekarza. Film ten powstał we współpracy z serwisem aptekarz kropka p l. Leki z grupy analgetyków nieopioidowych, czyli niesteroidowe leki przeciwzapalne oraz paracetamol, stanowią jedną z częściej stosowanych w farmakoterapii bólu grupę preparatów. W związku z tym nie sposób nie wspomnieć o ich mechanizmie działania, który polega na hamowaniu aktywności cyklooksygenazy. Cyklooksygenaza jest enzymem, który katalizuje przekształcanie kwasu arachidonowego w prostanoidy, czyli prostaglandyny, prostacykliny i tromboksany. Istnieją następujące izoformy cyklooksygenazy. Cyklooksygenaza pierwsza, nazywana enzymem konstytutywnym, której aktywność w komórce związana jest z regulacją procesów homeostazy komórkowej, a więc jest to odmiana fizjologiczna. Cyklooksygenaza druga, której aktywność wiąże się z pewnymi czynnikami, które towarzyszą stanowi zapalnemu. Jest to w związku z tym odmiana indukowana. Hamowanie aktywności cyklooksygenazy pierwszej oraz drugiej poprzez N L P Z powoduje hamowanie syntezy prostaglandyn na obwodzie, z czym wiąże się działanie przeciwzapalne i przeciwbólowe tej grupy leków. Powoduje hamowanie prostaglandyn podwzgórzowych, z czym wiąże się działanie przeciwgorączkowe tej grupy leków oraz powoduje hamowanie syntezy tromboksanów, z czym wiąże się ich działanie antyagregacyjne. Inaczej wygląda sytuacja w przypadku paracetamolu. Paracetamol nie wykazuje powinowactwa do obwodowej cyklooksygenazy pierwszej ani do drugiej, w związku z czym nie wykazuje działania przeciwzapalnego. Jest za to y, związkiem, który y, hamuje selektywnie aktywność ośrodkowej cyklooksygenazy trzeciej, z czym wiąże się jego działanie przeciwgorączkowe i przeciwbólowe. Taki efekt działania paracetamolu jest związany również z jego wpływem na ośrodek termoregulacji oraz wazodylata-, wazodylatacyjny wpływ na naczynia krwionośne, co ułatwia oddawanie ciepła. Istnieją również doniesienia naukowe, które wskazują na wpływ paracetamolu, na oddziaływanie paracetamolu na receptory serotoninergiczne pięć H T trzy, które biorą udział w tłumieniu bodźca bólowego. Warto w-, zaznaczyć w tym momencie mojej wypowiedzi, że w przeciwieństwie do leków opioidowych, tych opioidowych leków przeciwbólowych, N L P Z i paracetamol nie wykazują działania psy-, psychotropowego, nie wykazują działania sedatywnego, a pomimo ich częstego nadużywania nie wywołują uzależnienia. W związku z tym są to leki bardzo szeroko stosowane w lecznictwie, w leczeniu oczywiście różnego rodzaju bólu. I tutaj zaczynając od tego, że działają przeciwzapalnie, przeciwbólowo, to oczywiście stosowane są w bólach różnego pochodzenia, w tym nerwobólach, w bólach głowy czy w bolesnych miesiączkach, również w chorobach zwyrodnieniowych stawów, w zespołach metabolicznych, w układowych chorobach tkanki łącznej, czy chorobach układu ruchu, ale tych pozastawowych. Ze względu na ich działanie zmniejszające temperaturę ciała są z powodzeniem stosowane w leczeniu hipotermii. Ze względu na działanie hamujące syntezę tromboksanów są z powodzeniem stosowane w leczeniu choroby niedokrwiennej serca oraz w profilaktyce przeciwzawałowej i przeciwudarowej. Istnieją doniesienia naukowe oraz pewna praktyka kliniczna, która wskazuje na możliwość stosowania z powodzeniem pewnych N L P Z-ów w hamowaniu powstawania i rozwoju nowotworów, na przykład raka jelita grubego. Bardzo Państwu serdecznie dziękuję za uwagę. Na dzisiaj to już wszystko. Zapraszam do subskrybowania kanału Farmacja T V i do następnego odcinka z moim udziałem, w którym przedstawię profile najczęściej stosowanych leków przeciwbólowych z grupy niesteroidowych leków przeciwzapalnych, a może będzie to paracetamol. Zapraszam, do zobaczenia.